Prawda jest taka, że nie kupilibyśmy tego obrazu bez wsparcia dwóch ważnych czynników, a mianowicie rządu polskiego, czyli ministerstwa, oraz Urzędu Marszałkowskiego i Województwa Małopolskiego, ponieważ to są te dwa źródła finansowania.
Dzięki panu dyrektorowi i dzięki temu, że miasto organizowało Dni Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, które były z głowami państw, pan prezydent Komorowski i para prezydencka z Węgier tutaj gościła w Tarnowie przed dwoma już laty. Dzięki temu udało się kupić dwie kolejne części, które dzisiaj zdobią ściany naszego muzeum. Dziś mamy możliwość obejrzenia kolejnej części, ale już wiem od pana dyrektora, że są przynajmniej cztery szkice, które warto byłoby nabyć drogą kupna. A że Muzeum Tarnowskie ze szczególnym zainteresowaniem, ze szczególną aktywnością poszukuje pozostałych części, to one w momencie, kiedy są kupowane i eksponowane w naszym muzeum, gdzieś tam na świecie się pojawiają.
To jest jeden z najciekawszych programów Małopolski i rola Muzeum Tarnowskiego jest nie do przecenienia, jeśli, jeśli mamy kiedykolwiek odszukać i zgromadzić wszystkie zachowane fragmenty panoramy, to one będą w Tarnowie, będą tutaj wyeksponowane i nikt lepiej niż Muzeum Okręgowe nie zadba o to, żeby były w dobrym, w dobrym stanie.